Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka Zagłębia Miedziowego i portalu regionu miedziowe kropka p l. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset sześćdziesiąt siedem czterysta czterysta. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Powtórka audycji o dziewiętnastej piętnaście.
I na zegarze jest już kwadrans po godzinie dziewiątej. Zaczynamy temat dla reportera w studiu Bartosz Skopiński, Leszek Wspaniały. I już mamy pierwszego słuchacza, słuchaczkę na linii.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja dzwonię w sprawie tego ronda Hutników, bo nie wiem, czy ktoś już zdąży zadzwonić. Działa oświetlenie.
Zadzwonić, zadzwonić nie, ale pisał ktoś nam na radiowego Messengera.
Tak, a i, i, i nawet nie, i nawet nie dedykował kwiatów i motyli.
A, to nie no, to... <laughs> Ale na razie, na razie jak przestaną działać, to dam znać.
Do...
<laughs> Lepiej, żeby nie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam, do widzenia.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy, do widzenia.
Dziękujemy, do usłyszenia.
No i czekamy, czekamy na kolejny telefon, gdyby ktoś jeszcze miał dla nas jakiś temat
Działają, działają na szczęście. Do,
To po,
przy...
doczekaliśmy się.
tak, pod numerem siedem sześć siedem czterysta czterysta czekamy na wasze telefony, zgłoszenia, tematy, które wymagają interwencji, a niekiedy czekamy na informację o tym, że już dany temat ma swój szczęśliwy finał.
Na przykład. No to co, drodzy słuchacze, śmiało, śmiało, proszę dzwonić. siedem sześć siedem czterysta czterysta.
Tak jak zresztą jest w naszym dżinglu taki instruktaż, jeśli coś zauważyłeś, że coś cię zdenerwowało w okolicy i chciałbyś nas o tym poinformować, no to śmiało możecie dzwonić. My czekamy z Kasią i z Bartkiem, żeby te tematy zanotować, a od wczesnego poranka też nowe informacje oczywiście w portalu regionu miedziowe kropka p l. Zapowiedź między innymi wizyty w Głogowie Rafała Trzaskowskiego, który przyjedzie na otwarte spotkanie z mieszkańcami dwunastego kwietnia. Przypomnę, że to nie jest jedyny kandydat, który w regionie gościł będzie, a gościli już przecież, przypomnę, Karol Nawrocki i Sławomir Mentzen, a teraz przyjedzie Rafał Trzaskowski. To otwarte spotkanie dwunastego kwietnia o godzinie piętnastej w rynku Starego Miasta. W najbliższym serwisie wiadomości lokalnych na to spotkanie zapraszać będą między innymi poseł Łukasz Horwatowski i starosta głogowski Michał Wnuk. A my teraz wspólnie z Kasią i z Bartkiem zapraszamy Was do telefonowania do nas w temacie dla reportera.
siedem sześć siedem czterysta czterysta, właśnie tak, zapraszamy bardzo gorąco, dzwońcie, zgłaszajcie następne tematy, może tematy przypominajki, a może jakieś dobre wieści macie a propos naszego regionu. Dzisiaj o dziesiątej piętnaście prezydent miasta Głogowa u nas w studio.
Tak, i będziemy rozmawiać Po raz kolejny przypominać, troszkę może szerzej też i historycznie o tym, co się wydarzy w nadchodzący weekend w Głogowie, czyli mowa tutaj o trzecim Głogowskim Festiwalu Historycznym, który rozpocznie się galą w teatrze, Nagroda Historyczna Wehikułu Czasu, a potem już wiele ciekawych rzeczy, rekonstruktorów sprzętu dawnego i współczesnego w, na Starym Mieście, no i wisienką na torcie będzie inscenizacja historyczna, którą przygotowano na niedzielę na godzinę czternastą w okolicach ruin kościoła Świętego Mikołaja, no a wcześniej w sobotę przejazdy czołgów niemieckiego Sztuga, ale także mm, Rudego sto dwa, jednego z tych czołgów, który grał rolę Rudego w Czterej Pancernych i Psie.
siedem sześć siedem czterysta czterysta. Zapraszamy bardzo gorąco. Dzwońcie, zgłaszajcie następne tematy, które wymagają interwencji. Czekamy. Pierwszy telefon był z informacją, że już jest tak, jak być powinno na rondzie Hutników. A jakie jeszcze są nowe tematy? Zapraszamy. siedem sześć siedem czterysta czterysta.
A Iwona Mierzwiak w jednym z najnowszych artykułów zapowiada też i zaprasza na Polkowickie Targi Pracy, które odbędą się w piątek czwartego kwietnia w Auli Forum Zespołu Szkół w Polkowicach. Więcej o tym w artykule Iwony już przeczytacie. No i zachęcamy do tego, bo to dobra okazja ku temu, ale czekajcie, bo coś mi się przypomniało.
Mhm.
Coś mi się przypomniało.
No, co ci się przypomniało?
Uwaga, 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 to o czym ostatnio mówiliśmy. Jezu, gdzie jest ten plakat? Już wam mówię.
No.
Dajcie mi chwilę.
To może najpierw odbierzemy telefon.
Go. O, idealnie.
Dzień dobry, witamy.
A, dzień dobry. A chciałbym się odnio- odnieść tutaj do tego, bo Trzaskowski będzie u nas w Głogowie, tak?
No słuchaj. Będzie.
W sobotę, tak. dwunastego kwietnia.
Aha, w sobotę. No bo chciałbym tam zgłosić, jakby ktoś potrzebował y, obornik, czy tam to, to mam tysiąc ton obornika. Jakby ktoś potrzebował, to nie ma sprawy, dowiozę.
To wra-
Dobrze. Bardzo dziękujemy za tę informację. Pozdrawiamy naszego słuchacza.
Proszę bardzo, dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Pozdrawiamy, do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Śmierdzący temat.
No, taki można powiedzieć trochę tak.
Ale takie tematy też się zdarzyły u nas w audycji, jak idzie o trawniki i spacery z pieskami.
Gdzie ja to mam? Jest, dobra, foto kwiecień, słuchajcie. Ci, którzy mają yy, nad, naddatek opon.
Sadzonki?
Hmm?
Tak, to zapraszamy do Nadleśnictwa w Głogowie ósmego kwietnia od godziny ósmej do czternastej trzydzieści. W Nadleśnictwie w Głogowie przy Sikorskiego pięćdziesiąt cztery będzie można przynieść oponkę i w zamian dostać sadzonkę. Eee...
Ja mam fajną oponkę. Ciekawe, czy za mną dostanę sadzonkę.
Wątpię.
Nie, yy, zaraz jeszcze uzupełnię. Przynieść starą oponę lub elektrośmieci w zamian za, za
A.
O.
sadzonkę. Także
A starą oponę, jeszcze nie taka stara opona też. <laughs>
tylko, tylko, te, tylko, tylko teraz to uwaga, ta o czym też wspominałem ostatnio, że na taką, taką wiosenną akcję nadleśnictwa czekamy. W ramach akcji przejmowane będą opony samochodowe, rowerowe i motocyklowe. Maksymalnie cztery sztuki od jednej osoby.
No widzisz.
Nie przyjmowane będą opony hurtowo od osób prywatnych oraz firm, bo i takowe się w ubiegłych latach zdarzały. Pamiętam, jak pan przyczepką podjechał, chyba z piętnaście opon miał zapakowanych.
Przyjmowane będą również małe i duże A G D, sprzęt klimatyzacyjny, grzejniki olejowe, telewizory, monitory, komputery, telefony, elektronarzędzia, akumulatory ołowiowe i litowo-polimerowe. To tak w największym skrócie, a czekamy też na informacje od rzeczniczki Nadleśnictwa Głogów, żeby przygotować dla Was informację dźwiękową do serwisu. Natomiast teraz już tak informacyjnie, jeśli macie opony do oddania, to nie do lasu, nie do rowu, potencjalnie na PSZOK oczywiście, ale w nadleśnictwie jak przywieziecie opony, no to w zamian dostaniecie sadzonki. Tadam!
Warto korzystać z takich akcji.
Można? Można. Jasne.
Zapraszamy.
No, tak jak korzyst...
Może sami nie potrzebujecie sadzonki, ale ktoś z waszych bliskich jakby się ucieszył, gdybyście podarowali.
No.
Ja tobie, Bartku, któregoś roku podarowałem, nie?
Tak. No, dwie.
A jeszcze jedna ważna informacja, bowiem jutro, trzeciego kwietnia od godziny dziesiątej do siedemnastej w okolicach ratusza w Głogowie spotkacie przedstawicieli Fundacji Wiadrus, którzy zbierać będą podpisy pod obywatelskim, obywatelską inicjatywą ustawodawczą o nadaniu osobowości prawnej rzece Odrze. Może troszkę to skomplikowanie brzmi. Tytuł Jestem rzeką, rzeka jest mną, ale już mówię, o co chodzi. Dziś na naszej antenie Marcin Zimny, prezes Fundacji Wiadrus, będzie o tym mówił. Otóż okazuje się, że Odrą na całej długości zawiaduje siedemnaście różnych instytucji. I po ostatnich katastrofach ekologicznych trwa przerzucanie odpowiedzialności z jednego na drugiego, z drugiego na trzeciego i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, że jeśli uda się zebrać do końca kwietnia sto tysięcy podpisów, to zamysł jest taki, aby rzeką zawiadowała jedna duża instytucja, fundacja, jakby tego nie nazwać, no i y, można było pociągać do odpowiedzialności osoby, które rzekę trują. Oczywiście to wszystko fajnie wygląda na papierze, natomiast no jakiś krok do przodu trzeba zrobić, żeby nie dochodziło do takich sytuacji, jakie ostatnio na Odrze miały miejsce, na Odrze, w jej zlewni czy w jej dopływach, bo jak wiemy też y, dopływy y, też nie są jakieś super czyste, o tak, żeby, tak, tak to ujmę. dziewiąta dwadzieścia cztery na zegarkach, czekamy na wasze telefony, drodzy słuchacze. Wspominałem o tym, że te podpisy będą przez Fundację Wiatrus zbierane jutro od dziesiątej do siedemnastej w okolicach ratusza w Głogowie.
siedem sześć siedem czterysta czterysta. Przypominamy numer do nas na antenę. Zapraszamy. dziewiąta dwadzieścia trzy na zegarze, a do dziewiątej czterdzieści pięć. Czekamy na wasze telefony i kolejne tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji naszych dziennikarzy.
Dzwonicie i mówicie o sprawach, które was ostatnio na przykład zdenerwowały, a teraz nie chcę nikogo denerwować, ale powolutku zbliżają się święta wielkanocne. Jak święta, to i jarmarki w regionie i pierwsze zaproszenie już na maile otrzymaliśmy, a mianowicie do Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu w Kotli. Tam dyrektor ośrodka, a także wójt gminy Kamila Suchocka-Szperlik dwunastego kwietnia od szesnastej do osiemnastej zapraszają serdecznie do zakupu pyszności i ozdób świątecznych.
To sala widowiskowa Gokisu dwunastego kwietnia. Oczywiście bliżej imprezy jeszcze o tym będziemy przypominać. No powoli tak już faktycznie o tych świętach można zaczynać myśleć. Jakieś wstępne wiosenne porządki, może potencjalnie jakieś zakupy, coś zamrozić, coś przygotować. No ale to jeszcze jednak kawałek czasu, ale myśleć już oczywiście jak najbardziej można.
Oczywiście, że tak. Jarmarki już też u nas w zakładce co, gdzie, kiedy, co po niektóre, więc zapraszamy. Organizatorów wszelkiego rodzaju wydarzeń w naszym regionie można przecież tutaj bezpłatnie i bardzo prosto umieścić informacje na temat wydarzenia, które proponujecie. Między innymi właśnie takie jarmarki tutaj już można odnaleźć, między innymi w Radwanicach, albo konkursy różnego rodzaju związane z Wielkanocą, jak konkurs na Mazurka Wielkanocnego, to w Suchej Górnej odbywa się taki konkurs proponowany przez Centrum Kultury w Polkowicach, a dokładnie Pałac w Suchej Górnej. Szczegóły tutaj odnajdziecie. No i jeszcze inne, inne wydarzenia, warsztaty, koncerty, spektakle, filmowe propozycje, panele dyskusyjne i jeszcze inne. Warto, warto tutaj zaglądać i planować swój wolny czas z naszym portalem.
Dzwońcie, drodzy słuchacze, siedem sześć siedem czterysta czterysta, dziewiąta trzydzieści na zegarkach, tak więc za chwileczkę zrobimy przerwę, a potem po przerwie rozpocznie się druga połowa tematu dla reportera, używając nomenklatury sportowej, ale najpierw odbierzemy telefon, zanim przerwa.
Dzień dobry, witamy.
Słuchamy, dzień dobry.
Halo, dzień dobry, czy się słyszymy?
Halo?
Tak, jesteśmy, słuchamy, słuchamy.
Słuchamy, słuchamy, śmiało, śmiało.
Dzień dobry. Dzień
Słuchamy.
Dzień dobry.
dobry. Ja dzwonię w takiej sprawie, do Radia Elka się dozwoniłam.
Tak, Radio Elka Zagłębia Miedziowego, temat dla reportera.
Tak, wie pani co, jeden temat chciałam poruszyć, nie, dwa tematy. Pierwszy temat, bo jestem mieszkanką Głogowa na ulicy Morcinka dziesięć i ja mam pro, prośbę do lokatorów i w ogóle osób mieszkających w, w tym bloku, żeby zrzucali, są tam cztery kontenery czy pięć, ale chyba pięć wydaje mi się, rzucają śmieci przed te kontenery, nie dość, że pani sprzątająca ma więcej roboty, to jest jedno, potem są różnego rodzaju, jak ja to mówię, <clears throat> brzydkie owady, które no nie powinny, jak nie będziemy dbać o to, tak będzie, jak, jak będziemy dbać, tak będziemy nie mieli, a po prostu rzucają to przed kontenery, nie do kontenerów, potem nie idzie wejść do tego śmietnika, żeby powyrzucać te śmieci. Niech po prostu ci ludzie zaczynają troszeczkę myśleć, to jest jedna sprawa, a druga sprawa też słyszałam, że jakiś pan ma obornik do y, sprzedania.
Mhm.
Moglibyście mi państwo podać numer telefonu do tego pana?
Ten pan nie podał numeru telefonu, tylko takie rzucił hasło.
Tak. To, to był taki, to był taki prima aprilisowy żart trochę.
Tak, bardziej a propos tutaj przyjazdu kandydata na prezydenta. Ale jeśli chodzi o tego rodzaju y, oferty, to zapraszamy w Radio Jarmarku.
Oferty. Tak, w Radio
Dobra, dziękuję bardzo, pozdrawiam was serdecznie, miło was słyszeć.
Dziękujemy.
Może ten, pozdrawiamy, może ten pan się zgłosi w Radio Jarmarku z konkretną ofertą, jak idzie o ten obornik.
Dziękujemy. A tu. A wracając do Morcinka dziesięć, drodzy mieszkańcy, do śmieci, a do kubów, a nie obok y, czy gdziekolwiek indziej. No po to macie tam podstawione pojemniki na śmieci, żeby wrzucać do, a nie obok.
Tak.
No bo potem to, o czym tu pani mówiła, owady, do tego szczury i inne różnego rodzaju y, dziwne zjawiska.
Tak, bo później są telefony i pretensje i apele do miasta, żeby coś zrobili na przykład ze szczurami. No ale to my sami mamy też ogromny wpływ na to swoje bliskie otoczenie.
Tak, dokładnie. Tam, gdzie ludzie, tam szczury w mniejszej lub większej ilości.
No, jest telefon, to odbieramy. Halo, halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja dzwonię z ulicy Żarkowskiej. Dawno już nie dzwoniłem, ale po dwóch latach rozmowy z prezydentem nic się nie dzieje, więc chciałem się dopytać, jak tam przejście kolejowe tutaj przy ulicy Żarkowskiej?
Mhm, rozumiem, że roz...
Miało być robione, tam cisza, echo jest dalej.
rozmawiał pan z prezydentem, skoro pan mówił, że przez dwa lata rozmawia pan z prezydentem, bo nie rozumiem.
Znaczy, wie pan, są takie spotkania z prezydentem. Chyba się pan orientuje, nie?
Tak, nawet na niejednym byłem.
No widzi pan, tak też przypuszczam. I pan prezydent, bo poruszałem ten temat, pan prezydent mówił, że będzie rewitalizacja, czy coś tam, jak to tam się nazywa, tego przejazdu, dlatego nic nie jest zrobione, jakiś tam przystanek w ogóle ma być, czy coś tam, a tam jest echo, od dwóch lat nic się nie dzieje. To jest pierwsza rzecz.
Słyszał, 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 słyszał pan to z ust prezydenta czy zastępcy?
Druga rzecz.
Bo to też jest ważna informacja.
Wie pan co, być może był to zastępca, nie pamiętam, który z panów się wtedy wypowiadał, więc tutaj panu nie powiem. Ale jeśli dobrze pamiętam, to był jednak prezydent.
Okej, dobra. Okej.
Następna rzecz. Droga ta Żarkowska ulica, tam tak auta zasuwają, że to się w głowie nie mieści. Pytanie moje, czy tam można postawić, położyć tego leżącego policjanta?
Próg zwalniający, tak?
Jeżeli nie, to, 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 to też chciałbym wiedzieć dlaczego, bo na przykład na ulicy Końcowej, tam gdzie już, wie pan, ptaki startują pionowo do góry, tam leży na samym końcu policjant, gdzie ja nie wiem po co on tam jest, ale leży. No nieistotne mają i, i też chciałbym, żeby u nas coś takiego leżało, bo mówię, bo jest strach w ogóle przechodzić, mówię, dlatego, dlatego przypominam o tym przejściu tam przez te tory. I, i, i trzecia rzecz, wszędzie dookoła, w każdych wioskach robią kanalizację, mają światłowód, mają gaz, a my mieszkający tam w tych kamienicach na Żarkowskiej nie mamy niczego. I pytanie moje, czy na przykład zamiast jakiegoś kolejnego remontu fosy, który chyba się szykuje, bo tam jest ogrodzone, jeśli się nie mylę, w parku, przy parku linowym, czy można w ogóle zainwestować jakieś pieniążki, nie wiem, w ucywilizowanie chociaż tamtej ulicy, nie wiem, gaz, światłowód, no cokolwiek, kurczę.
Mhm. Tak, tak.
Bo my jesteśmy tam zapomnieni jak taka czarna dziura, dobra, on, oni tam, niech sobie tam, każdy sobie rzepkę skrobie. Mamy inne ważniejsze rzeczy, na przykład wykopać nowy bunkier, czy coś takiego.
Także takie moje pytania i, i, i chciałbym gdzieś tam usłyszeć odpowiedź.
Spróbujemy odpowiedzieć.
Dziękuję i pozdrawiam.
Pozdrawiamy. Spróbujemy odpowiedzi na te pytania poszukać. Oczywiście jak najbardziej. Wszystko jest zanotowane. Ja nawet sobie pozwolę z naszego, w cudzysłowie, szpiega wyciąć ten dźwięk i wysłać do służb miejskich. No i zapytamy, czy da radę w tej części Głogowa coś mieszkańcom pomóc. A tymczasem nie ma telefonów, to czas na przerwę.
Tak, dziewiąta trzydzieści pięć na zegarze, za momencik druga część naszej audycji.
Reklama.
Wspinamy się!
Nurkujemy! Zwiedzamy!
Fotografujemy!
Cały świat!
Z Planet Tours!
Świat w zasięgu ręki. Egzotyka, rejsy statkiem wycieczkowym, wczasy, wycieczki objazdowe.
Zanzibar, Malediwy, Oman, Seszele i inne kierunki. I parking lub walizka gratis.
Biuro Podróży Planet Tours w Galerii Glogowia.
Telefon siedemset trzydzieści dziewięć zero zero jeden sto.
Planujesz imprezę firmową? Zapraszamy do Pałacu w Brzeźnie, położonego w malowniczym parku. To wymarzone miejsce na kameralne spotkania biznesowe, szkolenia, pikniki firmowe i imprezy integracyjne. Wyśmienita kuchnia, noclegi w eleganckim hotelu, klimatyczne spa z zabiegami relaksacyjnymi i pielęgnacyjnymi, golf, tenis to tylko niektóre z atrakcji, jakie możemy Państwu zaoferować. Pałac Brzeźno Spa and Golf zaprasza. Brzeźno koło Prusic przy trasie S pięć w kierunku na Wrocław. Zobacz więcej na w w w kropka palac brzezno kropka p l.
Reklama.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka Zagłębia Miedziowego i portalu regionu miedziowe kropka p l. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset sześćdziesiąt siedem czterysta czterysta. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Powtórka audycji o dziewiętnastej piętnaście.
Zaczynamy. Zaczynamy drugą część dzisiejszego tematu dla reportera. Jeszcze do dziewiątej czterdzieści pięć czekamy na telefony, tematy, które wymagają interwencji naszych dziennikarzy. Lubin, Polkowice, Głogów, jeszcze inne miejscowości w Zagłębiu Miedziowym. Dzwońcie, zgłaszajcie te tematy, może tematy przypominajki, może jakieś dobre wieści, może nawet kwiaty i motyle się pojawią w naszej audycji. Wszystko zależy od Was. Zapraszamy. siedem sześć siedem czterysta czterysta.
Z naciskiem na dobre wieści. Tych oczywiście oczekujemy, ale też tych tematów problematycznych u nas w audycji nie brakuje. Zapraszamy Was serdecznie do telefonowania i właśnie ktoś z tego korzysta.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja mam taką sprawę. Przystanek na ulicy Legnickiej, tu przy Izbie Wytrzeźwień.
Jest żywopłot z tej, z tej i z tej strony tego przystanku. Tam wygląda jak po wojnie. Ten przystanek już pewnie jakiś, nie przystanek, tylko to, ten żywopłot to widział już jakiś jubileusz obchodził na pewno, bo to już resztę wyschło, tam dwie dzikie śliwki urosły, kupę papierów, liści, wszystkiego nałapane. Nikt tam nie sprząta. To jest przy samym, samej głównej drodze i to jest przystanek jeszcze. Ludzie siadają, <laughs> mówią coś, ale nikt nie dzwoni. W końcu <laughs> dzwoni.
Zdecydował się pan zadzwonić i bardzo dobrze. No to na mnie pozostanie nic innego, jak do zarządcy drogi zgłosić, że tak powiem kompleksowo, bo wczoraj jedna z naszych słuchaczek zgłaszała taki nieporządek w okolicach żywopłotu między stacją paliw a cmentarzem na ulicy Legnickiej. Teraz mamy tą samą okolicę, przy czym po drugiej stronie drogi.
Ja tutaj, tu na, na, na Legnickiej właśnie, tutaj, przy przystanku Izby Wytrzeźwień, nie, tam już chyba nie ma tej izby, ale tak się mówi.
Tak, tak, tak. Jest co inne, jest co innego, ale wszyscy i tak mówią popularnie koło dawnej Izby Wytrzeźwień. Wiem, wiem, wiemy, wiemy jaka jest lokalizacja.
No, jakby tam ktoś się pofatygował.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy, pozdrawiamy. I zapraszamy kolejną osobę, siedem sześć siedem czterysta czterysta. Może jakiś jeszcze temat związany z zielenią albo drogami w naszym regionie, jakieś dziury może do połatania.
No i tych to pewnie dużo jest, chociaż część już jest załatana.
Następna osoba już dzwoni. Dzień dobry, witamy.
E, dzień dobry, ja bym chciał kwiaty i motyle.
O.
Dla kogo? I za co?
Dlatego pana, co ma obornik. Bo ja mam jaja zgniłe, też się podzielę z Trzaskowskim.
A to ci.
No to dziękujemy za telefon.
Widzę, kultura wypowiedzi dzisiaj naprawdę szok. Temat dla reportera. Aż strach pomyśleć, co dwunastego kwietnia będzie się działo pod ratuszem.
Tak, chyba się nie wybiorę.
Reportersko Maciek Iżycki tam będzie od nas, tak więc on przygotuje dla was informacje. Ja myślę, że kultura wypowiedzi i rozmowa merytoryczna. Bez, bez względu, jeszcze tak.
Ale są kulturalni.
Znaczy, w którą stronę to pójdzie.
Ja bym wolała, żebyśmy się skupili na naszym regionie i na zgłoszeniu na tematach, które wymagają interwencji, co trzeba poprawić, naprawić w Zagłębiu Miedziowym.
Myślałem, że powiesz na oborniku.
Macie taką okazję i szansę, kiedy pół godziny dziennie od poniedziałku do piątku rezerwujemy czasu antenowego właśnie na takie tematy, które wymagają nasz, być może nawet interwencji naszych dziennikarzy. A na pewno są miejsca w naszym regionie, gdzie czasami już nawet od kilku lat no, prosi się o jakieś naprawy, a na razie nic jakoś w tym temacie nic się nie dzieje. Więc zapraszamy, zgłaszajcie, korzystajcie z takich możliwości, kiedy możecie zgłosić w radiu, a nie kiedy, kiedy wybrzmiewają te tematy na naszej antenie i ktoś gdzieś tam być może w urzędzie albo w innym miejscu, którego dotyczy taka sprawa, usłyszy. No, może też gdzieś tam jakieś podejście inne będzie, szczególnie jeśli jest wiele telefonów w danym temacie. Mamy właśnie kolejną osobę na linii. Dzień dobry, witamy.
Słuchamy.
Dzień dobry. Proszę panią, ja dzwonię w sprawie tego przystanku na Kościuszki.
Na Kościuszki. Koło Działek chyba, tak? To ten przystanek?
Tak, tak, ja z tej strony od domków. Tam dzwoniłam, że tam nie ma rozkładu jazdy i potłuczona jest ta gablotka, gdzie, gdzie są te, te rozkłady. No rozkład powiesili faktycznie dosyć szybko, ale ta gablota taka, bo to jest za szkłem, to niby szkło, niby plastik potłuczona, jak było, tak jest, to jest zamykane na kluczyk, więc zastanawiam się, jak oni to tam w ogóle włożyli. Część tego potłuczonego spadło, wisi za taką rurą wsadzone na przystanku. No jest przynajmniej włożony drugi, bo był tylko na jeden autobus, drugiego nie było. Tylko się zastanawiam, jak oni to włożyli, że na taką potłuczoną tą gablotę, bo to jest zamykane na klucz i to już chyba tydzień temu to rozkład włożyli.
E, już, już pa...
Ale też, też szkło, to to plastik czy szkło, takie ostre nad tą ławką wisi, część jest włożona za rurę, za, za, za szyby i tak stoi, nikt tego nie robi.
No to już pani mówię, jaka jest sytuacja. Rozkład jazdy błyskawicznie uzupełniły służby komunikacji miejskiej, natomiast za, za infrastrukturę na przystankach odpowiada Urząd Miejski i spółka zgłosiła to do Urzędu Miasta i po w przyjściu tej części zamiennej, czy now, nowej gablotki, jakby tego nie nazwać, będzie to wymienione i posprzątane.
Tak, zgadza się. Aha. Mhm. Dobrze, tylko wie pan, ja rozumiem, tylko że się zastanawiam, że tutaj często sprzątają przystanki, bo widzę, że sprzątają naprawdę, chodzą, przyjeżdżają samochód, sprzątają i nawet tych, tych szyb, tej gabloty, no szyby, czy to plastik, bo coś coś ostrego, włożone tak za tą ławkę i, i, i to wiszą te resztę na tym i że to się nikt nie zainteresuje, to już od dłuższego czasu tak wisi i że to nawet by wyciągli to, żeby to się ktoś nie pokaleczył. No ja rozumiem, że to ktoś, kto był to wieszać ten rozkład, to wiedział, jak to wygląda.
Zgłoszone do Urzędu Miasta jest, czekamy na wymianę tego uszkodzonego elementu.
Aha, dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie, do usłyszenia.
Dziękujemy za telefon.
No, pozytywnie połowiczne informacje, bowiem no, rozkład już jest, można, można się z nim zapoznać. Natomiast czekamy jeszcze, aż, aż służby miejskie też tam się zjawią i ten uszkodzony element wymienią na taki, który nie będzie zagrażał bezpieczeństwu pasażerów. Dziewiąta, prawie czterdzieści pięć na zegarkach, a zatem środowy temat dla reportera powolutku dobiega końca. Przypominamy, że dziś o dziesiątej piętnaście w naszym studiu prezydent Głogowa Rafael Rokaszewicz. Rozmawiać będziemy po raz kolejny i zapraszać na trzeci Głogowski Festiwal Historyczny, który już w piątek, w sobotę i w niedzielę. W piątek gala w teatrze, a w sobotę i w niedzielę wszystko przenosi się w okolice ratusza, rynku, ruin kościoła Świętego Mikołaja. Wszystko z Rudym sto dwa w tle i także z emisją wszystkich odcinków kultowego wojennego serialu Czterej Pancerni i Pies.
W teatrze imienia Andreasa Gryphiusa będzie ten serial emitowany. Natomiast to, o czym mówiłem, tą wisienką na torcie będzie inscenizacja, którą zaplanowano na niedzielę na godzinę czternastą.
Szkoda, że nam się tak popsuła pogoda na weekend.
Już się z, zrom...
Pięć stopni. W tamtym roku było lato podczas tego festiwalu.
Ale teraz będzie lato przed weekendem.
No to...
No właśnie, teraz tak to się poprzesuwało.
Tak. Czyli znowu skoki temperaturowe.
Ciepło się ubierzcie po prostu, drodzy słuchacze.
Tak. Dokładnie. Tylko żeby żabami nie rzucało. No w sensie, żeby deszcz nie padał. Zobaczymy, jak to będzie w weekend wyglądać. Co co, dziękujemy za dziś, drodzy słuchacze.
Tak, dziękujemy.
No wszystko wskazuje na to, że kończymy,
Jutro zapraszamy oczywiście, nie?
Tak, dziś o dziewiętnastej piętnaście powtórka obecnej audycji, a o dziewiątej piętnaście na żywo słyszymy się już jutro, czyli w czwartek, trzeciego kwietnia.
kończymy.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka Zagłębia Miedziowego i portalu regionu miedziowe kropka p l. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset sześćdziesiąt siedem czterysta czterysta. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Powtórka audycji o dziewiętnastej piętnaście.